Psycho Beats.
Nasze życie to gra, w którą każdy z płaczem wbija. Wyjście z cipy, klap na dupę, nikogo z nas nie omija. Tak a propos, zajebiście nas na tym świecie witają. Dorośniemy, to oddamy, niech żółwika przybijają. Później się zaczyna lepsze, każdy z nas chce cycka się. Te bujanie w nowym wózku, te zabawki, każdy wie. Lecz najgorsze to są święta, gruby z brodą przylatuje. Na kolana chce nas wziąć, cukierkami nas częstuje. Kurwa co, myślę se, pedofilią zalatuje. Mama ty, widzisz to? Mnie przytula i całuje. No i nie zrobisz nic, to ja sam se z nim poradzę. Taki plan, ja tu mam, palec w oko mu tu wsadzę. No i później coraz gorzej do przedszkola już bez mamy. Chociaż dużo tam zabawek, to sobie z rąk wyrywamy. Taka stara brzydka baba na nas ryja wciąż wydziera. Zamknij ryja, grubo Franco, bo nas kurwiesz jak cholera. No i tak, dzień za dniem w tym przedszkolu nam tu mija. Minął rok, są wakacje, stara baba nie drze ryja. No i w końcu gdzieś pod namiot z mamą, tatą zawijamy. Tata wbija coś tam w ziemię, no i namiot rozbijamy. Wody tu dużo jest i że pełno dookoła. Tata pije coś w butelce i nas na herbatkę woła. Synku ho, do mnie tu, zaraz wędkę ci zrobimy. Pójdziemy tam, na ten mostek i se rybki połowimy. Tata ma tu dobry plan, survival sztuką przetrwania. Z Minecrafta teorię znam, lecz z praktyki pusta bania. Naucz mnie, więcej chcę, dajesz mi piękne dni, ta. Jak wakacje te minęły, nawet nie wiem sam. Mam już mój piękny plecaczek i do szkoły gnam. Pierwszy rok, drugi leci, trzeci już rosną dzieci, no i ja rosnę też, bo ten czas płynie, wie. Ławka tam, Kaśka siedzi, no i zerka na mnie bokiem. Ja spojrzałem na nią też i mrugnąłem do niej okiem, ona też mi odmrugnęła, no i chciałem to co mam. Miałem ja jeden plecaczek, teraz dwoma gnam. Ta.